Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażemy Wam, jak sadzimy kolejne warzywa. Od kiedy prowadzimy warzywnik, część warzyw sadzimy na agrowłókninie. Wykorzystujemy ją, ponieważ pozwala na ograniczenie wzrostu chwastów, a także zabezpiecza rośliny przed nadmiernym zabrudzeniem od ziemi podczas opadów deszczu. Tę metodę stosujemy już od kilku lat. Początkowo baliśmy się, że będą się pod nią chować ślimaki, ale na szczęście nie było z nimi problemu. Zobaczymy, jak będzie w tym sezonie, ponieważ ostatnie dni były deszczowe, co sprzyjało temu, by ślimaki zagościły w naszych grządkach. W kolejnych odcinkach pokażemy Wam, jak walczymy z ślimakami. Jeżeli chodzi o agrowłókninę, to mamy na niej przygotowane już otwory pod sadzonki. W następnym odcinku pokażemy Wam, jak przygotować takie otwory. Agrowłókninę kładliśmy na przygotowanej wcześniej ziemi oraz przymocowaliśmy ją specjalnymi szpilkami do podłoża w celu ochrony jej przed wiatrem. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to zostawcie subskrypcję, a jeżeli subskrybujecie, to zostawcie pozytywną ocenę. W tym roku wykorzystaliśmy zakupioną w poprzednich latach agrowłókninę oraz dokupiliśmy nową, ponieważ chcemy zasadzić więcej warzyw niż w poprzednich sezonach. Na zielonej agrowłókninie jest przygotowanych 259 dziur pod ogórki, a na tej ciemniejszej są miejsca m.in. na rośliny kapustne. Jeżeli chodzi o ten sezon, to zasadziliśmy kapustę białą średnio późną, kalarepę, kapustę modrą, brokuły, kalafiory, jarmuż oraz kapustę brukselkę. W zeszłym roku bardzo dobrze udała się nam papryka, dlatego w tym roku postanowiliśmy posadzić jej więcej. Mam nadzieję, że w tym sezonie również się uda i trzymajcie za to kciuki. W tym sezonie po raz pierwszy zasiałam groszek cukrowy oraz kukurydzę mini gold. Początkiem kwietnia zasiałam w domu patisony, które trafiły już do gruntu. Będę je uprawiać również po raz pierwszy, także jestem ciekawa, jak urosną. Zdecydowaliśmy się posadzić patisony, ponieważ w zeszłym roku jedliśmy je przygotowane podobnie jak ogórki kiszone. Bardzo nam to smakowało i w tym roku planujemy je przygotować sami. W późniejszym czasie postaramy się przygotować również dla Was filmiki z przetwórstwa warzyw i owoców, aby pokazać Wam, jak wykorzystujemy zebrane przez nas warzywa i owoce, ponieważ co roku robimy dużo zapraw na zimę. Do warzywnika wsadzimy również cukinię, która nadaje się super na zupę krem, dynię, z której wykonuję sos ketchup z dyni oraz arbuzy i bakłażany. Dla początkujących cukinia będzie świetnym warzywem, ponieważ nie ma jakichś specjalnych wymagań i jest bardzo plenna. Jeżeli chodzi o bakłażany, to siałam je sama, z tym, że dość późno, także na razie sobie rosną w tunelu foliowym, by gdy będą większe, również trafiły pod agrowłókninę. Jak wcześniej w filmikach wspominaliśmy, chcemy mieć jak najwięcej różnych swoich warzyw, dlatego nie mogło zabraknąć w niej pora, selera oraz pietruszki naciowej, ponieważ posianą pietruszkę korzeniową mogliście zobaczyć w wcześniejszym filmiku. W zeszłym roku bardzo udała się nam fasolka szparagowa. Wysiałam w tym roku żółtą oraz zieloną. Niestety przez to, że maj był dosyć chłodny, a później nastąpiły intensywne deszcze, nie zeszła cała. Sprawdzałam i w dziurkach były ziarenka, które prawdopodobnie gniły. W związku z tym faktem zasiałam ją ponownie i miejmy nadzieję, że tym razem zejdzie. Wszystkie wymienione warzywa były wsadzane lub siane w agrowłókninie. Jeśli chodzi o grządki, to w niektórych miejscach zasiałam również słonecznik jadalny. Bardzo lubię kwiaty słonecznika. Mimo że bardzo lubię te kwiaty, nie siałam ich wcześniej w warzywniku. Mam nadzieję, że będą piękną ozdobą warzywnika, a później smacznym dodatkiem do różnych dań. Myślę, że zebraliśmy ładną kolekcję wartościowych warzyw, A teraz tylko czekać, jak urosną i udany będzie sezon. Jak wspomniałam, zasialiśmy ponad 200 ogórków. Pewnie myślicie, dlaczego aż tak dużo. Robimy dużo zapraw na zimę i raczej staramy się wykorzystywać swoje warzywa. Nigdy nie możemy być pewni, czym ktoś dokarmiał rośliny, jakiej chemii używał. Ale z doświadczenia Wam powiem, że wcześniej sialiśmy mniej i jednego roku dość szybko przyszła zaraza i nie zebraliśmy tyle ogórków, ile chcieliśmy. Siłą rzeczy musieliśmy dokupić i powiem Wam szczerze, że większość słoi była do wyrzucenia, ponieważ ogórki były puste, papierowe i zaczęły pleśnieć. Może kwestia była to przypadku, albo musiało być coś na rzeczy z tymi ogórkami. Także od tamtej pory siejemy ich dużo więcej. W najbliższym czasie będziemy pokazywać Wam, jak rosną nasze warzywa, także będziemy mogli je obserwować na różnych etapach ich wzrostu. Już teraz zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków i do zobaczenia za tydzień. Pamiętajcie, że wrzucamy shortsy, które pokazują aktualny stan naszych upraw oraz ukazują, co robimy.